W Powiatowym Centrum Dziedzictwa i Twórczości odbyła się konferencja dotycząca realizacji projektu pod tytułem Działania wspierające podnoszenie dostępności, jakości i efektywności usług publicznych w powiecie wołomińskim. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską w ramach projektu operacyjnego Pomoc Techniczna dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście. Projekt realizowany przez Starostwo Powiatu Wołomińskiego we współpracy z gminami takimi jak Dąbrówka, Jadów, Klembów, Kobyłka, Marki, Poświętne, Radzymin, Strachówka, Tłuszcz, Wołomin, Ząbki oraz Zielonka. Konferencję otworzył starosta Piotr Uściński. Koordynatorem całego projektu był Grzegorz Grabowski. O kilka słów o projekcie poprosiliśmy koordynatora projektu Grzegorza Grabowskiego oraz starostę powiatowego Piotra Uścińskiego.
Projekt dotyczył badania jakości, dostępności usług publicznych realizowanych przez instytucje publiczne i niepubliczne w powiecie wołomińskim. Projekt był dofinansowany ze środków Ministerstwa Rozwoju Regionalnego z, priorytet, z programu operacyjnego Pomoc Techniczna. Realizowaliśmy go przez cały bieżący rok. W ramach realizacji tego projektu mm, realizowaliśmy szereg przedsięwzięć. Były dosyć duże badania mieszkańców poprzez ankietę. Były też warsztaty strategiczne, na których pracowaliśmy na temat tego, w jaki sposób te usługi publiczne w powiecie wołomińskim rozwijać. Cały projekt to w jakiś sposób przygotowanie samorządów z naszego powiatu, czyli gmin i, i powiatu do nowego okresu programowania Unii Europejskiej, w którym to środki będą między innymi przeznaczane na podwyższanie jakości usług publicznych. Jednocześnie będą to też projekty, które będą wymagały konieczności współpracy samorządów lokalnych.
No, projekt ma za główne zadanie zbadanie jakości usług publicznych na terenie powiatu wołomińskiego. Chcemy, zestawiliśmy, porównaliśmy, jak to wygląda w poszczególnych gminach, jak nasz powiat wygląda na tle innych powiatów. A to wszystko po to, żebyśmy jeszcze lepiej pracowali, żeby urzędy miast, gmin, wszystkie jednostki podległe, żeby mogły jeszcze lepiej zaspokajać potrzeby mieszkańców.
O procesie strategicznym powie Jakub Żywiec z Centrum Doradztwa Strategicznego z Krakowa.
Projekt, w którym, który prowadziliśmy, zakładał przede wszystkim zdiagnozowanie usług publicznych w powiecie wołomińskim w trzech jakby kryteriach. To jest kwestia jakości tych usług, efektywności ich świadczenia i skuteczności oraz dostępności. Badaliśmy sześć usług: usługi edukacyjne, kulturalne, administracyjne, zdrowotne, komunalne i komunikacyjne.
Pracowaliśmy warsztatowo, czyli chcieliśmy jakby najpełniej zapewnić ten element partycypacyjny, więc spotykaliśmy się z urzędnikami, z przedstawicielami instytucji z trzynastu jednostek samorządu terytorialnego, powiatu i dwunastu gmin. W tych spotkaniach uczestniczyło zazwyczaj kilkanaście osób, czasami do dwudziestu to dochodziło, więc mieliśmy takie spektrum dość szerokie. No i w ramach tych warsztatów udało nam się wypracować na bazie diagnozy właśnie strategię rozwoju usług, czyli takie de facto programy naprawcze, które powiedzą nam, jak w perspektywie dwa tysiące dwudziestego roku możemy te usługi świadczyć lepiej, tak żeby mieszkańcy to realnie odczuwali. I z jednej strony chodziło też o to, żeby te programy naprawcze, projekty i zadania na, na, nowe, na nową perspektywę finansową Unii Europejskiej jakoś w tą perspektywę finansową włączyć. Czyli żeby do dwa tysiące dwudziestego roku zaplanować takie zadania, które mają możliwość pozyskania funduszy zewnętrznych, środków unijnych i do tego jest potrzebny taki warunek e, związany z przyszłą perspektywą, to, że muszą być to projekty partnerskie. Znaczy dużo, nasze szanse na pozyskanie dofinansowania zwiększają się wraz z tym, jeżeli pozyskamy partnerów do realizacji tego projektu. Stąd taka konstrukcja też tego projektu, żeby zrobić coś wspólnie. Nie jedna gmina, jeden powiat, tylko właśnie kilkanaście gmin plus do tego powiat. Mamy wspólne problemy, warto je wspólnie rozwiązywać. Stąd wspólna diagnoza, która pokazała, że, że jest nad czym pracować i można projekty integrować, wspólnie rozwiązywać problemy.
W ramach projektu zostały opracowane w sposób partycypacyjny na zasadach partnerskich strategie rozwoju usług publicznych w następujących kategoriach: edukacyjne, zdrowotne, komunikacyjne, komunalne, kulturalne oraz administracyjne. Swoje spostrzeżenia w kategoriach usług edukacyjnych przedstawi nam Joanna Balcerak-Wąż.
Przez cały okres trwania projektu zajmowałam się usługami edukacyjnymi, które są dosyć specyficzne, ponieważ muszą być bardzo przyszłościowe, żeby dostosować edukację bieżącą do przyszłych potrzeb rynku, ponieważ obecny uczeń będzie absolwentem za kilka lat i dopiero za kilka lat wejdzie na rynek pracy. I mamy wielką nadzieję, że zapisy strategii pomogą faktycznie w, w przyszłościowym ograniczaniu bezrobocia, żeby absolwenci zawsze znajdowali pracę i byli dostosowani do wymogów pracodawców.
Tomasz Kret z Urzędu Miasta wypowie się na temat transportu.
W ramach tego projektu przygotowywaliśmy strategię poprawy jakości usług publicznych, między innymi poprawy jakości transportu w powiecie. Jest to jeden z dokumentów strategicznych, który będzie potrzebny przy ubieganiu się o środki na rozwój komunikacji w naszym powiecie. Między innymi w ramach tych prac, prac zastanawialiśmy się nad standaryzacją usług, poprawą ich jakości oraz wprowadzeniu pewnych rozwiązań instytucjonalnych, które by organizowały transport i komunikację na terenie powiatu.
Natomiast rzecznik konsumenta Iwona Truszkowska-Pielka powie o uczestnictwie w projekcie.
Uczestniczyłam w tym projekcie przez szereg spotkań i w mojej ocenie na rzecz konsumentów działania będą przyszłościowe. Mam nadzieję, że, że jeżeli uda się wdrożyć wszystkie aspekty prowadzonych strategii, nasi konsumenci będą mieli dostęp zarówno do lepszej służby zdrowia, lepszej jakości, do lepszej jakości dróg.
A także sekretarz Aneta Piotrowska wypowie się na temat współpracy gmin.
Przystępując do projektu wspólnie z dwunastoma gminami, oceniam bardzo pozytywnie działania, które właśnie zostały przez ten rok przeprowadzone zarówno przez pracowników starostwa, jak i gminy. Zintegrowali się pracownicy starostwa, gmin. Wspólne działania, które podjęliśmy w celu poprawy jakości usług, myślę, że w przyszłości naprawdę odczują mieszkańcy powiatu.
Na koniec Waldemar Andrzejczyk, urzędnik ze Starostwa Powiatowego, wypowie się na temat projektu w kategorii rozwiązania problemów społecznych.
Brałem udział w szkoleniu, w warsztatach dotyczących rozwiązywania problemów społecznych, a również podnoszenia jakości obsługi obywateli. Jeden z takich tematów istotnych to były działania wspierające podnoszenia dostępności, jakości i efektywności usług publicznych w powiecie wołomińskim. Myślę, że tego typu rozwiązania są istotne, ponieważ wiele, wiele informacji nie zawsze są w sposób właściwy interpretowane przez mieszkańców. Tego typu warsztaty pozwoliły ukazać w takim świetle, iż realizacja przepisów wynikających z pewnych norm obowiązujących na pewno jest bardziej klarowna, jeżeli jest ona w sposób przejrzysty, taki intencyjny przekazywana swoim mieszkańcom. I taka rola tutaj została ukazana. Również wskazywano obszary te, które na przestrzeni wielu lat, a w szczególności w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego, będą kierunkowo działały i one są niezbędne do aplikowania chociażby o środki z Unii Europejskiej. One pozwalają na umiejętne ich wykorzystanie w momencie, kiedy taka szansa będzie możliwa. W związku z tym, reasumując, mogę powiedzieć, że taki program dobrze był prowadzony, był wieloaspektowy, poruszał problemy społeczne, ochrony zdrowia, w tym także administracji publicznej. Polecam branie udziału w takich cykli, cyklicznych spotkaniach.
Na konferencji zostały zaprezentowane wszystkie opracowane programy rozwoju usług.